Jeżeli uda mi się zostać wójtem, chciałbym, żeby takie spotkania częściej się odbywały, tak żebyśmy mogli razem porozmawiać, przedyskutować różne sprawy, tak żeby była jawność decyzji i wójta, i tego, co się dzieje w urzędzie gminy. Tak może na początku się przedstawię. Sławomir Jan Suszczyński, mam 42 lata, mieszkam w Białej Podlaskiej. Od 4 lat jestem miejskim radnym. Zasiadam w trzech komisjach. Komisji Rewizyjnej, Spraw Społecznych i Zdrowia i w Komisji Bezpieczeństwa Publicznego. Jestem też prawnikiem. W przyszłości, jeżeli zostanę tutaj wójtem, też również chciałbym nie tylko pracować za wynagrodzenie jako wójt, ale też pomagać mieszkańcom w różnych sprawach, przede wszystkim związanych z prawem. Na początku chciałbym też, żeby kandydaci na radnych, którzy startują z mojego komitetu, żeby dwa słowa powiedzieli o sobie, tak żebyśmy... Wiem, że wszystkich znacie dobrze, nie znacie tylko mnie, ale byłoby niegrzeczne, jeżeli oni też nie powiedzieliby dwóch zdań o sobie. Andrzeju, może ty?
Witam wszystkim, nazywam się Andrzej Sosnowski, kandyduję z okręgu numer 10. Chciałbym poprawić bezpieczeństwo przede wszystkim na ulicy Batalionów Chłopskich, tutaj w stronę pani Stasi Beń, ponieważ to jest nie bardzo oświetlone miejsce, a jak każdy wie, każdy widział, że ruch jest jednak tutaj spory. Dziękuję.
Witam wszystkich również. Nazywam się Piotr Michniewicz, jestem z Mokrego. Jestem rolnikiem, prowadzę żona, prowadziłem gospodarstwo specjalistyczne w Białym Szowie podobno. Jestem rolnikiem i interesują mnie sprawy głównie związane z rolnictwem, jak i pośrednio oczywiście z rolnictwem. Takie sprawy jak melioracja, drogi i tak dalej. Już nie będę tu się rozszerzał, zajmował czasu. Dziękuję.
Nazywam się Łuszczyk Florentyna, jestem z Domaszek, tam też startuję do rady. No, moim celem jest to, żeby jednak w jakiś sposób rozwijać tą miejscowość. Trzeba jednak oświetlenie bardziej, oświetlić tą miejscowość, bo jest bardzo słabo oświetlona. Należałoby wykonać chodniki, bo są niedostatecznie wykonane i są bardzo krótko, jest tylko w samej wsi. Poza tym, no cóż, chyba to wszystko. Dziękuję bardzo.
Dobry wieczór Państwu, nazywam się Barbara Bandarzewska, mieszkam na ulicy Lubelskiej, wszyscy mnie chyba znają.
Przepraszam, czy mikrofon jest potrzebny?
Moim celem jakby jest zadbać trochę o naszą młodzież.
Gdzie jakieś miejsce, żeby było dla nich, żeby mogli sobie posiedzieć gdzieś, nie tylko z tyłu za sklepem. Zadbać o to, żeby młodzież nie uciekała z naszej miejscowości. Dziękuję bardzo.
Dobry wieczór, Małgorzata Ogrodniczak. Mieszkam w Rossoszu od urodzenia.
Siostra, głośniej gadaj.
Również tak jak koleżanka chciałabym, żeby nacisk nałożyć na bezpieczeństwo, na młodzież, na spotkanie młodzieży.
To tylko.
No i tyle.
To się spotkajcie się młodzież
Dobry wieczór, nazywam się Małgorzata. Pracuję z okręgu numer 11.
Cisza.
I chciałabym też wspomnieć tutaj, jak moi poprzednicy, oświetlenie ulicy Głównej Batalionów Chłopskich, dlatego że pracuję na dwie zmiany. No i bardzo często wracam niestety w ciemnościach. Pracuję do 22, także wychodząc w pół do 11 prawie, 22:30, ulica jest nieoświetlona. No niestety. Jest strach, bo jest.
To ze sproku strzelają do tego, do lasów i temu.
Dziękuję bardzo.
Dobry wieczór. Nazywam się Martyna Krystyna, jestem z Muchinki, mam 29 lat. Od 2 lat dopiero mieszkam w tej okolicy, w Dziecinach.
To coś ważne.
I tak naprawdę zależy mi na tym, żeby przybliżyć się do potrzeb mieszkańców i przybliżyć mieszkańców do gminy.
Brawo. Taka młoda osoba.
To jest to właśnie.
Nazywam się Jacek Rybnicki, jestem emerytem i kandyduję do Rady, żeby właśnie słuchać innych i pomagać innym, żeby było żyć lepiej.
To już chyba wszyscy. Dziękuję bardzo. W paru zdaniach zechcę powiedzieć o programie, a później chciałbym, żeby nasze spotkanie bardziej było rozmową, dyskusją, tak żebyśmy mogli porozmawiać, bo nie o to chodzi, żebym ja tylko mówił, mówił i mówił. Chciałbym Państwa posłuchać, z Państwem porozmawiać. Mój program wyborczy, po pierwsze, chciałbym oddłużyć. Tak jak mówiłem na początku, chciałbym zająć się długami, jednak długi gminy są dosyć wysokie. Przy wielkości gminy, przy ilości osób, mieszkańców gminy, to jest naprawdę 2,5 miliona, to jest naprawdę dosyć wysoko. Zresztą w powiecie Gmina Rossosz jest na przedostatnim miejscu. Jednak wszelkie działanie trzeba rozpocząć od starania się zmniejszyć. Muszę się przyjrzeć, co można zredukować, w jaki sposób, czy zmieniając banki, czy w inny sposób redukując, przyglądając się dokładnie wydatkom, w jaki sposób są prowadzone, tak żeby sytuacja w gminie się ustabilizowała. Też realizacja projektów, nie tylko z Doliny Zielawy, bo tutaj akurat Dolina Zielawy to widać, jest kilka projektów, które są realizowane. Projektowy w Urzędzie Gminy. Niestety tego brakuje. Biorąc na przykład gminę Wisznice, tam jest zespół kilkuosobowy, który zajmuje się tworzeniem projektów praktycznie na całą Dolinę Zielawy, oprócz tego na gminę Wisznice i różne inne mniejsze projekty na Trzeba przede wszystkim zacząć promować jednak, zaraz pan się znowu obrazi, że gmina... Ja uważam, że jest za mało znana. Nie mówię, ja myślę, że zdecydowana większość mieszkańców chciałaby mieć wpływ bezpośredni na to, jak wygląda budżet.